Put your head on. I don't need no drama. I ain't gonna call ya. Pack your shit up and be when you wanna. Feeling like.
Hej, yo, cześć, siemanko, to ja Gringo, to jest już kolejny odcinek z Fortnite'a. No i dzisiaj zobaczycie m.in. wpadkę w top 3, która troszeczkę zepsuła mi meczyk, ale co ja wam będę opowiadał i tak przekonacie się o tym za chwilę, a tak poza tym to będzie parę gierek solo. No to co, bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. I teraz lecę sobie na statek widmo, tylko jest mały problem, bo tu typek leci, no będzie pierwszy na skrzynkach. Kurcz. Musiał chyba na dół wylądować. Wiecie, on nie zacznie strzelać? Dobra, mam M-kę, więc może sobie z nim jakoś poradzimy. Słuchajcie, skoczymy tutaj. Gdzie on jest? O, dobra, leży. No to widzicie, to elegancko. Nie leży. To co sobie przeszukamy, od razu wam pokażę, co tutaj dropnie, bo to dobry lucik strasznie. O, Skar jest. Ej, nie mogę Skara wziąć. Dobra, zniszczę tę ścianę, bo coś się zbagowało. No i dalej nie mogę Skara. A, bo ja kilof miałem, dobra, <laughs> nieważne. To tutaj w ogóle dużo kewa jest, spoko miejscowa. Dobra, to sobie wszystko tworzymy, zobaczymy, jaki lucik będzie. Tam chyba jeszcze na górze była skrzynka gdzieś. Dobra, tutaj jest skrzynka, tu pistolecik. I co, no to jest taki lucik. Generalnie jakiś typ tam jest, to wiecie, ja mam snajpę. Dobra, o, dostał na strzał był. Dobrze. Poczekaj, gdzieś tu jeszcze są jakieś typy? Chyba już żadnych typów nie ma. Tu jakiś typek jest na dachu, to co, podjeżdżamy? Czekajcie, wezmę tak. Ale kurde, typ maloła. O, dobra, elegancko. Leży. Gdzieś jeszcze typy są inne. Czekajcie, on tam. O, dobra, dostał. No kurczę. Ale jeden strzał dostał. Więc maloła. I go od razu też spróbujemy podjechać. Chodzimy tutaj. Dobra, leży. To elegancko. Wiecie, czy gdzieś są tu jeszcze jakieś typy? Chyba nie. Dobra, to ja idę do helki z powrotem. A, poczekajcie, tam jest jeszcze zlot, to sobie od razu go otworzymy. A czy mi się zdaje, ale tu była duża pota? Nie, on ją chyba wypił. Okej, ale wezmę jeszcze ammo. Dobra, lucik jest całkiem okej. Tylko nie wiem, czy brać RPG, czy snajpę. Ale chyba snajpę, bo ja nawet lubię snajpę. Dobra, chodzimy po helkę i lecimy po zlota. Zlot jest o tam. Zobaczymy, co niego dropnie. No i dobra.
No i co będzie ze zlota? Coś dobrego. O, skar lepszy. Się opłacało. No i co, ja już ten będę szukał dalej typów. Dobra, to wchodzimy sobie od razu do helki. Tutaj jest top 5. 4 graczy zostało. Gdzie oni mogą być? Tam jest niby jakaś helka. Chyba nikogo nie ma tutaj. Zobaczymy. A nie ma. Kurczę, nie widzę. O, o! Widzę coś tam. Coś się tutaj było. Jeszcze lama. Tylko po lamę nie zdążę, bo strefa. No i tak mam sporo maców, więc raczej nie trzeba. No ale dobra. Są gdzieś jeszcze jakieś typy? Kurczę, gdzieś powinni być. Chwilę dwóch było. Znaczy w sumie trzech, ale jeden zginął. O, jest dużo pota. Bierzemy od razu. Czekajcie, czy ktoś tu jest? A mogę więcej tego wziąć? Nie mogę. Dobra, maksymalnie 6, ale to jest w ogóle... Czemu nie mogę wejść? O nie! O kurczę! Nie mogę wejść. Stało. O, typa widzę z grapplerem. Ej, on mnie chyba nie widzi. Ja wezmę snajpę. O kurczę, akurat się zgraplował. On teraz mnie widzi? Nie, chyba nie. Ale dobra, to idziemy teraz do strefy. I zobaczymy. Będzie dalej. Tu gdzieś jest jeszcze ognisko, ale chyba się nie będę leczyć. 6 HP się chyba nie opłaca. I dobra. Gdzie są typy? Zobaczę strefę. No gdzieś powinni tutaj być. Na pewno powinni być. Słuchajcie, na sklepowej gdzieś są. O, są, są. Bo typ nie zauważył. To ja zrobię tak. Zrobię jeszcze o tak, żeby tamten typek ten mnie nie strzelił jak coś. Tej górki. Kurczę, dobra. Miał prawa się udać. Kurczę, nie no, nie trafię go tak. O, jeszcze tam ktoś jest. W tym boksie. Dobra, a teraz może? Kurczę, tylko niech miejsce zostanie, bo tak jak się ruszają, to... O, się strzelają. Dobra, ja wchodzę do nich, wbijam do nich. Dwa razy wbijamy. Mogę zmieniać sobie broń, to elegancko. Chyba muszę na dach.
Dobra. Typ. Pada. Też. Gdzie on jest? O kurczę, nie no nie wiem. O, tutaj jest. O, to ten ładny skin. Co dzisiaj jest? Jeszcze gdzieś obok mnie jest typ. Wejdziemy tutaj. Czekajcie, wszystko przeładowane. A nie, oprócz Skara. I od razu go przeładuję. No i okej, wbijamy tutaj. Nie mogę tak tutaj budować. Okej. Ale to wchodzimy tutaj teraz, tak? No i zobaczymy. Nie no, na górze nikogo nie ma chyba tutaj. Jakiś typ z grapplerem powinien być. Chyba tam jest ten typek. W tym boksie siedzi. Ale to nie wiem, to można do niego... A tu nie mogę stawiać tego launchpada dziwnie. Ale dobra, tu postawię. Tak do niego polecimy. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle jest. Nie no, nie ma. A dobra, widzę, widzę. Tutaj się buduje box. Bo oni się nawet strzelają. To sobie wskakujemy od razu tutaj na launchpada. No i jedziemy tutaj. Kurde, w sumie teraz by się nawet RPG przydał. Tylko teraz już za późno na RPG. Kurczę, i gdzie on? Proszę, tutaj jest. Dobra. O kurczę, teraz będzie trzymał, tak? O kurczę, nie trafiłem. No znowu. Zabudowałem. Ej. A, on na górze już. Kurczę, troszeczkę budować. On ma loła totalnego. On już uciekł. A dobra, tam. Widzę go. Chodzimy do niego, tylko szybko musimy pójść. On ma loła, albo dobra, uleczę się jeszcze szybko. Tu już dwóch ostatnich zostało. Czekajcie, albo walnę sobie to potę, chyba zdążę przed strefą, no. No i dobra, teraz zedytuję sobie. No i lecimy tam do typa. Dobra, przeładuję sobie jeszcze przy okazji. I on chyba gdzieś w tym domku jest. O, słyszę, słyszę. Dobra, wiem, wiem. Kurczę, nie no, nie mogę go trafić. Wiemy? Kurczę, ale teraz... No dobra, nawet... Dobra, wbijamy tam na górę do niego.
Dobra, kręcimy. Tutaj. Wbijamy o tak. O kurde, nie! Co ja zrobiłem? Oj, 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 oj. Kurczę. Zapomniałem, że my na górze już byliśmy. Ale zrąbałem, bo mogę postawić. No ale dobra, tak wyglądają statystyki meczu. I teraz lecimy sobie na władzę. Kurczę, tam jest typek. Czekajcie, sobie go zesprejujemy. Wyjdzie. To kurde, laga miałem. O kurczę, akurat laga miałem, jak typ tam wszedł. Nie wiem. Czemu miałem laga, jak typek tam wszedł? Kurczę. Ej, co się dzieje? Czemu mam lagi? Nie wiem, teraz czasami w nowym sezonie są takie spadki FPS-ów. Nie wiem, z 200 nagle na 30 czy coś. Inni też właśnie tak mają, nie wiem, o co chodzi. O kurczę, gdzieś typek jest. On na dachu? Nie. On jest gdzieś, mówię. Czy to bot mnie strzelał? Bo bot mnie zesprejował. O dobra. Chyba bot mnie. Okej. A nie, dobra, tam jest typek. Ej, czemu? Okej, typek leży. O kurczę, mam teraz loa. Dobra, idę na słonę się uleczyć. Troszeczkę przypał. Jeszcze go trafić trochę nie mogłem. Okej. Sytuacja jest już pod kontrolą. I dobra, no to ja się muszę uleczyć. O, tam jest jeszcze dwóch typów co najmniej jest. Widziałem. Gdzieś jest jakieś leczenie. To jest pytanie. Słuchajcie, mogę na tamtą ciężarówkę pójść. Ale czy jest tu szybko leczenie? Szybkie leczenie? Chyba nie ma. Ej, nie mogę wyjść z tego. Dobra, ja biorę te poduszki. O te. Idę się uleczyć. Jeszcze obok mnie typek. Dobra, to ja uciekam szybko. A kurczę, jeszcze poduszkę. Poduszki nie trafię. Dobra, niszczymy sobie to od razu. No i dobra. A no tutaj troszeczkę. A nie, wezmę sobie tę M-kę, bo ma więcej ammo. Okej, robimy tak i tak. No i sobie płyniemy po tobeczkę i od razu pójdziemy po tych typów. No, na razie jeden frag. Szkoda, że w tej poprzedniej gierce trochę wywaliłem. Mogłem to podłogę postawić. No cóż.
I się zdziwiłem, bo spadłem. Ja zapomniałem w ogóle, że na górze jestem. Przypał. No ale okej. I idziemy sobie teraz po tego typa. Bo jeszcze troszeczkę nie mam macu. Ale gdzie on jest? O, widzę, widzę. Dobra, to sobie do niego od razu płyniemy. On nas widzi? Widzi? Chyba tak. No, chyba nas widzi. Dobra, my sobie tak wchodzimy. Wchodzimy sobie tak. No i otwórz. Okej. O, dobra, leży. O. No i typ się posłuchał. Dobra, są bandaże, to elegancko. Wracam sobie na agencję, a tam jakieś złote itemki leżą. O, to mityczne! O kurde, mityczne. Dobra, to idziemy po nie od razu. Kurde, pewnie gdzieś tu typ kampiony jest. Ale dobra. Szybko muszę wziąć. Dobra, odnośnie typa. Go od razu spróbujemy podjechać. Dobra, typ dostał. Dobra, typ leży. O kurde, jeszcze drugi. No kurczę. Ale. Typ wszedł, trzeci jeszcze. Myślałem, że tylko on jest. No dobra, już było tak. Oko. No ale tak wyglądają statystyki meczu. Lecimy sobie teraz na sklepową Sertybę. W ogóle dosyć rzadko. O kurde, tam typek jest. Kurczę, ja low totalny w ogóle. O, nowy poziom skoczę. To jest wyleczenie. Leczenie. Dobra, biorę od razu potę, bo jest trochę przypał. Wiecie, gdzie będzie typ? A, może zamknę drzwi. Wejdę tutaj. Kurczę. O, są bandaże jeszcze. Chowam się za drzwiami, się uleczę może trochę. Trochę low jest teraz, ale okej. Już jest okej. Bo mamy teraz 125 ogółem HP jakby życia. I o, jeszcze duża pota kolejna, to sobie od razu bierzemy. Tosik. Kurczę, ten typ tu trochę. Nawet nie wiedziałem, skąd on. Czy tu coś jest? Potem chyba powinno to być, ale nic nie ma. Idziemy sobie w górę. O, kolejna duża pota. 3 razy duże poty pod rząd. Kurczę, tutaj był. O, ktoś obok mnie chyba zginął. Dobrze słyszałem.
Okej, typ leży. Elegancko. Ej, to wyszło naprawdę sztos. Dobra. Gdzie są kolejne typy? Chyba już. Dobra. Ja biorę dużo poty w takim razie. Kurde, tu są typy we dwóch. No, to spróbujemy ich podjechać. Ej. Ej, o kurde. Aura nie dostała. Uj, kurczę. Ona coś dostała. Chyba jeden strzał tylko. Ale kurczę, troszeczkę się wkurzyłem. No ale dobra. Tak wyglądają statystyki meczu. No i my przechodzimy do następnej gierki. No i w tej gierce lecę sobie na słone strzechy. Tu jeden typek poleciał, więc będziemy mieli przeciwnika. Ale bierzemy sobie tutaj szybko skrzyneczkę. Kurczę. Jest pompa, jest sztucerek, ale nie ma żadnej emeczki. To trochę przypał. Ale może tutaj będzie na dole gdzieś. Tu jest? Chyba nie. Ale zobaczymy jeszcze sobie tutaj w tym pokoju. Dalej nie ma. O kurde, dobra. To ten typ był chyba. No, chyba on. Nie. Jeszcze słyszę. O, typ ładuje pompę. Kurczę, co się dzieje? To jakieś boty, czy... Czy tam jest typek? Dobra, wezmę sobie te. Od razu. Wbijamy do niego. Kurczę. Oni tak nagle do mnie zaczęli biec. Dobra, typie, otwórz. Wiem, że tego chcesz. Otwórz. Dobra, dostał. Wezmę sobie tą pompę. To otwórz. No i trochę przypał. No i dobra, teraz otwieraj. Byczku. O dobra, leży. Ej, co on miał? Coś fioletowego? On miał pistolecik. Nie. Okej, ta pompa czasem jest nawet okej. Chyba już nikogo nie ma na słonych. No i generalnie typa zauważyłem. On jest tutaj. Wiecie? No dobra, zaczął we mnie strzelać. Czekajcie, o dobra, leży już. On miał sztucerka, a ja też mam sztucerkę. To wezmę sobie tylko to i jeszcze PMA, jak on miał. Nie, nie miał. To okej. Jeszcze sobie otworzymy z lota, zobaczymy, co tutaj będzie. Dobra, otwieramy. Coś jest. O, P90 to good. Tutaj to. Dwie duże poty. O kurczę. Dawno mi to nie drgnęło. Na ogółem good lucik. Daleko nie odpłynąłem, a już typ tu jest. Tylko próbuję dojechać. Ej.
Kurde, typ zmienił. Ej, skąd ja dostałem? Czekajcie, czemu go nie trafiłem? O kurde, dobra, typ leży. Ale kurczę, nie wiem, nie lubię w tej wodzie strzelać. W ogóle. Jakoś dziwnie jest. No dobra, przeładuję sobie wszystko. Dobra, ale mam przeładowane. No to jest git. Dobra, już widzę kolejnego typa, to sobie próbujemy podjechać. Czekajcie, też sztucerka. Albo dobra, jednak nie. Tak. Dobra, dostał w głowę elegancko. Coś tu jeszcze jest, sobie zobaczymy. W ogóle lucik. On tu miał. Na potki miał, tu git. I od razu weźmiemy potki. O, i pompę miał lepszą. Sztosik. No i chyba już tutaj nikogo nie ma. Generalnie jest zlot, to sobie go otworzę. Zobaczymy, co z niego będzie. Dobrego. Jest auk. A ile dużych pot? Jedna, dobra, zostawimy może. I pójdziemy od razu do kolejnego zlota. O kurczę, ktoś tu jest. Okej. Sobie go spróbujemy może od razu podjechać. Dobra. Jest ten typek. Typek chyba gdzieś kampi w domku. A nie chcę zobaczyć, to wchodzić do domku, bo pewnie jak wejdę, to pali bombę czy coś. Wiecie, tam typy są jakieś. Ich nie skolapsuję, bo przecież woda. Kurczę. O, dobra, widzę typa. Bierzemy sztucerka. Słuchajcie, niech typ. Słuchajcie, niech się zatrzyma. Kurczę. Typ trochę rusza, więc przypał. Wejdę sobie z tej strony. Zrobię tak. Słuchajcie, typ odleciał spadem. A gdzie on leci? Dobra, typ może po kewie za bardzo nie ma. Ale już ma. No i dobra, typ leży. On miał jeszcze dobrą pompę. Sobie od razu też weźmiemy. Kurczę. Emeczkę wymienimy. Gdzieś ktoś nas typek strzela. Sobie przeładuję. No i dobra. No poczekajcie. Serek but sobie wezmę. I gdzie ten... O, dobra, tam. Kurczę, dobra, nie trafiłem, ale okej. Sobie go spróbujemy launchpadem. Pójdziemy o tak może. I okej. Lecimy do niego launchpadem. Tylko żeby mnie nie zesprayował typ. Ale polecimy. O kurczę.
Jakiś drugi mi strzela. Ja w ogóle mam budowanie włączone. Ej, jak to nie trafiło? A, bo tam metal jest. Okej. Ale to jednak mogło nie trafić, jak w metal strzelam. Ale kurczę, typek jest. A, tam jest typek! Tam, gdzie my byliśmy. Słuchajcie, tylko do strefy muszę. Kurczę, czasami nie chcę mi się... Dobra, już płynę szybko. No kurczę. Ale teraz trochę przypał, bo teraz mnie będą strzelać z stron. Mogłem jednak go nie podjeżdżać. No kurczę, daj mi spokój, byczku. Byczku, co ja ci zrobiłem? Nie zrobiłem, byczku. Dobra, typ też nie jest w strefie. Będziemy sobie tutaj. Okej. Myślałem, że on launchpada postawi. Ale on jest już tam. Okej. Okej, dobra, mamy strefę. Słuchajcie, gdzie on jest? On jest tam. Robię tak. Sobie wypiję od razu poty. O, jeszcze tam jest typek. Dobra. To ja zrobię może tak. Zrobię tutaj jakieś wyjście. Nie, dobra, tak nie zrobię. Znaczy, kurczę. I teraz będę mnie z tych stron ładować. No masz tu cerka. Jego... No, co? Ej. A, bo on ma auga. Kurczę. No trochę nie pykło to. Chciałem zrobić. No ale tak wyglądają statystyki meczu. No i jak możecie zauważyć, wszędzie jest śnieg, jest jakaś teraz epoka lodowcowa, w ogóle jeszcze w mamuta się zmieniłem, nie wiem, co się dzieje. I tak sobie pomyślałem, że jeżeli zostawicie łapkę w górę, zostawicie komentarz, zostawicie suba, jeżeli zrobicie to wszystko, to być może wróci stara mapka, bo jak widzicie, wszędzie jest teraz śnieg i w ogóle zmieniłem się w jakiegoś mamuta, więc to zależy od was. Dobra, patrzcie, w ogóle tam jakaś góra jest. Teraz w ogóle wchodzę sobie z kolegami, tylko oni śpią, bo jest z rana. Ja do was teraz z rana mówię, żeby ich nie obudzić. I patrzcie, nie będę do nich wchodził, bo oni śpiący są. Ale kurczę, ogniska nie ma i strasznie zimno. Co ja już chyba muszę kończyć, bo jest tak zimno, że chyba nie wytrzymam z zewnątrz. Co, trzymajcie się, do następnego. Pozdro.